Wybierając szampon do mycia swojego auta, musimy odpowiedzieć sobie na zajebiście ważne pytanie. Jaki efekt chcemy uzyskać przy myciu auta? Cześć, jestem Igor. Podobnie jak Wy, uwielbiam dbać o swój samochód. Lubię spędzić pół soboty na czyszczeniu swojego wymarzonego auta. Prowadzę sklep z autokosmetykami faniauta.pl. Każdy fan motoryzacji znajdzie tutaj odpowiednie narzędzia oraz kosmetyki do dbania o swój samochód. A w naszych filmach znajdziesz praktyczne porady, jak zadbać o swój samochód. Na rynku rozróżniamy trzy rodzaje najbardziej popularnych szamponów. Te o neutralnym pH, o kwaśnym pH oraz te szampony, które zapewniają nam efekt hydrofobowy na karoserii. Szampony o neutralnym pH możemy stosować do bieżącej pielęgnacji, nawet i codziennie. Niezależnie od tego, czym masz zabezpieczone auto, możesz używać neutralnego pH szamponu. Jeśli nie posiadasz zabezpieczenia na aucie, również możesz stosować ten szampon. Kwaśne szampony stosujemy bardzo często przy serwisie powłok. Co to znaczy? Kiedy nasza powłoka traci efekt hydrofobowy, czyli widzimy, jak tafla wody pojawia się na naszym aucie zamiast kropelek, wówczas zastosowanie takiego szamponu o kwaśnym pH ma za zadanie odetkać nam powłokę, czyli usunąć ten mocno przywarty film brudu drogowego z powierzchni karoserii. Szampony o kwaśnym pH zdecydowanie lepiej poradzą sobie z takim zadaniem, niżeli szampony z neutralnym pH. Drugim ważnym zadaniem dla szamponów o kwaśnym pH jest usunięcie z powierzchni karoserii tak zwanych waterspotów. Waterspoty to białe kropki, które pojawiają nam się wówczas, gdy po umyciu auta zostawimy mokrą karoserię na działanie promieni słonecznych. Ostatnią grupą szamponów są to szampony z efektem hydrofobowym. Rozróżniamy je na dwa rodzaje: szampony z woskiem oraz z nanotechnologią. Szampony z woskiem to najprostsza propozycja na zabezpieczenie lakieru Twojego auta podczas mycia. Jest to fajna propozycja do aut, które zostały wcześniej zabezpieczone woskiem. Wzmacniamy tym efekt wcześniej położonych wosków. Szampony z nanotechnologią posiadają w swoim składzie polimery lub nanocząsteczki krzemu. Oba szampony możemy stosować na auta, które zostały wcześniej zabezpieczone powłokami, lub na auta, które nie mają żadnego zabezpieczenia. Te produkty to tak naprawdę szampony o neutralnym pH, tylko z dodatkami. Po kilku użyciach takiego szamponu warto zrobić reset szamponem o kwaśnym pH. Reset to tak naprawdę porządne umycie karoserii i odetkanie nałożonej powłoki.
Każdy z szamponów różni się nieco od siebie. Możemy tutaj rozróżnić efekt większej śliskości, lepszego pienienia lub zapachu. Są to kwestie indywidualne. Niezależnie od tego, jaki szampon wybierzemy, efekt końcowy ma być taki sam, czyli czyste auto. O ile efekt śliskości poprawia nam jakby właściwości myjące, ponieważ robi nam to się przyjemniej, pracuję z tym produktem przyjemniej, to efekt pienienia jest jakby tylko lepszy dla naszej podświadomości, ponieważ wielu ludzi uważa, że jeśli szampon się pieni, to znaczy, że jest wydajny, jest mocny i dobry. Piana nie odpowiada za to, czy produkt jest dobry, czy jest zły. Bardzo często szampony, które zbyt mocno się pienią, są problematyczne w wypłukiwaniu, zwłaszcza w okresie letnim, gdzie temperatury są wysokie i szampon potrafi szybko przysychać. Jest to wręcz problematyczny efekt uboczny. Wybierając szampon, niezależnie od jego pH, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czego oczekujemy. Czy chcemy szamponu tańszego, ale którego musimy więcej wlać na 10 litrów wody, czy szamponu, który jest bardziej wydajny, natomiast co za tym idzie, musimy więcej za niego zapłacić. Popatrzcie, mamy dwa szampony tej samej marki, lecz o dwóch innych cenach. Czym one się od siebie różnią? Ten jest tańszy, ten jest droższy, ok, ale ten będziemy mieli mniej skoncentrowany, czyli musimy na wiadro go wlać tak naprawdę bardzo dużo, czyli około 100 ml, natomiast tutaj mamy szampon, który jest praktycznie dwa razy droższy, a musimy go wlać o połowę mniej. Co za tym idzie? Można by powiedzieć, że nie ma różnicy między nimi, ponieważ albo kupimy tańszy i wlejemy go dwa razy więcej, albo kupimy droższy i wlejemy go o połowę mniej. No niestety tak nie jest prosto. Nie tylko cena, wydajność, ale i efekt śliskości, efekt odtłuszczania, zapach, efekt pienienia i tak dalej. Ja osobiście lubię bardzo szampony, których trzeba wlać więcej, ponieważ w mojej podświadomości gdzieś mam <laughs> zakodowane, że więcej znaczy lepiej. I dlatego wolę wybrać tańszy szampon, ale nie żałować go przy nalewaniu do wiaderka. Podsumowując, który szampon wybrać? Osobiście najczęściej korzystam z szamponów o neutralnym pH w celu umycia auta z bieżącego zabrudzenia. Moim ulubionym szamponem o neutralnym pH jest produkt marki Soft 99 ze względu na jego uniwersalność. Możemy go stosować zarówno w okresie zimowym, gdzie właściwie mycie nie stanowi większego problemu ze względu na temperaturę i brak zasykania szamponu, a w okresie letnim nie zasycha tak szybko na słońcu i przede wszystkim nawet jeśli się zdarzy przyschnąć na karoserii, to nie powoduje powstawania śladów po szamponie, łatwo się wypłukuje. Natomiast kiedy czuję, że moja powłoka jest już przytkana, stosuję kwaśne szampony. Moim ulubionym jest produkt od ADBL-a, Tangi, ze względu na łatwe prowadzenie rękawicy po karoserii i efektu mocnego doczyszczania już po pierwszym użyciu. Natomiast kiedy auto tak naprawdę jest już umyte i nie wymaga mycia z mocnych zabrudzeń, stosuję szampony z efektem hydro w celu podbicia wcześniej nałożonych powłok. Natomiast ulubiony produkt z nanotechnologią to FX Protect Nano Shampoo. A jakiego Ty szamponu używasz? Daj znać w komentarzu.